Deskę kompozytową możemy kupić u producenta, ewentualnie w markecie. To wygląda, wygląda to generalnie w miarę porządnie. Mamy fajne, to co jest tutaj jest dość fajnie wykonane. My jesteśmy akurat teraz w Leroy w Sosnowcu. Tu mamy drobne żłobienia, mamy grube żłobienia, deska w cenie czterysta czterdzieści, nie, czterdzieści złotych czterdzieści dziewięć za sztukę. Ta jest fajna i ten kolor jest fajny, a do reszty nie, nie zajrzę. Co my mamy jeszcze? Mamy jeszcze dwa inne kolory, trzy inne kolory, ale są za wysoko i niestety, niestety sobie nie nakręcę. Legary kompozytowe. One też są w nie najgorszym, nie najgorszej jakości, jeżeli mam być szczery. Są czarne i ta deseczka